Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i nie przewijaj tego wstępu, ponieważ jest on bardzo ważny. Otóż otworzyłem drugi kanał, na którym to prowadzę content kryminalny, więc jeżeli lubisz tematykę kryminalną, to ten kanał jest idealny dla ciebie. Prowadzę tam kilka serii, począwszy od historii i wywiadów z osobami porwanymi, czy też seryjnymi mordercami, do oryginalnych taśm F B I, które pokazują, jak wyglądają prawdziwe przesłuchania oraz jakie sztuczki stosują detektywi. Także wpadnij w pierwszy link w opisie, zasubskrybuj drugi kanał, a pod tym filmem napisz dałem suba, a ja przypnę ci serduszko. Także już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Temat hotelu Stanley nieraz przewijał się na tym kanale. Uważany jest za jeden z najbardziej nawiedzonych hoteli w stanie Colorado. Film, który zaraz zobaczycie, został opublikowany na YouTubie przez użytkownika Eric B. Na nagraniu widzimy spacerującego mężczyznę po korytarzach hotelu, gdy nagle zaczyna przyspieszać i dzieje się to. Drzwi tuż przed mężczyzną się zatrzaskują, ale po drugiej stronie nikogo nie ma. Więc co mogło spowodować tak energiczne zamknięcie drzwi, skoro nikogo nie było w pobliżu? Jeżeli masz jakąś teorię, podziel się nią w komentarzu. Użytkownik Reddita Dange Kenjiev przesłał następujący film do subreddita Paranormal. Dodatkowo dodał nieco kontekstu do filmu. Jest to nagranie mojego dwuletniego dziecka. Jest trzecia w nocy. Elektroniczna niania została uruchomiona przez ruch oraz płacz. Byłem w pracy, gdy obejrzałem nagranie. Wygląda to tak, jakby coś pociągnęło go za stopę. Jestem przerażony i potrzebuję waszej opinii. Więc bez przedłużania, zobaczcie nagranie. Jak widać, w sposób, jaki porusza się chłopak, na pewno nie jest czymś normalnym, ponieważ wygląda to tak, jakby coś pociągnęło go za nogę. Teraz pozostaje pytanie, czy miał on jakiś koszmar i podczas przebudzenia poruszył się w tak dziwaczny sposób, czy być może coś próbowało go wyciągnąć z łóżeczka. Tak jak przed chwilą, swoją teorią podziel się w komentarzu pod filmem. Następny film pochodzi z Japonii i wydaje się przedstawiać coś bardzo niepokojącego. Na nagraniu widzimy kilka osób eksplorujących okolice opuszczonego domu. Prawdopodobnie grupa prowadzi dochodzenie paranormalne. Wszystko jest kręcone z pomocą kamery noktowizyjnej i obraz jest niewyraźny. Jednak jeżeli skupisz się dość mocno, możesz dostrzec coś przerażającego.
왜 이렇게 눈이 이상? 저거 봐봐요. 나 못 가 무서워서. 저 보여? 어, 뭐야 저거?
저거 뭐야, 저거 뭐야? 뭐야? 이거 의자잖아. 와! 와, 봤어? 봤어, 봤어? 못 봤어? 못 찍었어? 아, 왜 이렇게 눈이 있어? 저거 봐봐요. 나 못 가, 무서워서. 저 보여? 어, 뭐야, 저거 뭐야, 저거 뭐야? 뭐야? 이거 의자잖아. 와! 와, 봤어? 봤어, 봤어? 못 봤어? 못 찍었어?
Dość ciężko to zauważyć, jednak jeżeli przyjrzysz się wystarczająco dobrze, możesz zauważyć coś, co wygląda jak ciemne włosy leżące na krześle, które po chwili znikają. Chociaż nie wiadomo do końca, co to było, jeżeli eksplorowałbym opuszczone miejsce w nocy i zobaczył coś takiego, zapewne uciekałbym z przerażeniem. Francesca Batosi przesłała poniższe nagranie jakiś czas temu na swoim koncie TikTok. Film pokazuje udział jej wraz z koleżanką w starym popularnym challenge'u Krwawej Mary. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, to staje się przed lustrem i wypowiada trzy razy słowo Krwawa Mary, a ta powinna się pojawić. Dziewczyna wykonała ten challenge i teraz wędruje długimi korytarzami jakiejś posiadłości, gdy nagle rejestruje to.
Dobbiamo andare a vedere che cazzo erano quei rumori. Vai tu.
Non vieni con me?
Io starei qua.
Sì, ma fra io paura da sola.
Ascolta, vai, vai. Fai un attimo di sopra.
Vabbè.
Dai.
No, qua non c'è niente. Che cazzo è? Cazzo è? Oddio! Fra, fra, vai, vai via, fra!
Na końcu korytarza możemy zobaczyć jakąś postać, która przeraża dziewczyny, a te postanawiają uciec. Teraz pozostaje pytanie, zwykły fake i był to ich znajomy, czy może legenda jest prawdziwa? Jest prawdziwa. Ostatnie nagranie pochodzi z kanału Urbex Hill. Tym razem mężczyzna wybrał się na eksplorację rzekomo opuszczonej i nawiedzonej masońskiej świątyni, która znajduje się w Cleveland w stanie Ohio. Miejsce jest uważane za nawiedzone. Przez pierwsze dziesięć minut nagrania nic się nie dzieje, jednak w około dwunastej minucie mężczyzna nagrywa to.
Shit. Fucking door just closed.
Gun. What the f? Hell no. What the f? That could not have been the wind.
Najprawdopodobniej wiatr zamknął drzwi przed mężczyzną, jednak nie zdał sobie sprawy, że był obserwowany przez jakąś dziwną istotę. Kilka minut później mężczyzna wraca w to samo miejsce i dokonuje zaskakującego odkrycia. Drzwi, które otworzył, same się zamknęły.
I do not remember closing this door. Hold up. Shit, when I left this, did I close this door? I cannot remember. See, this is getting creepy, man. For real. I can't even open the door. What the hell? Hello? This is really weird. It's closed again. Maybe it is the wind. Close it.
Chris następnie kontynuuje eksplorację całej świątyni, jednak nie rejestruje on niczego przerażającego.